Joluś, mam prośbę do ciebie. Możesz? Taką prośbę. Umyłabyś mi garnek jeden?
Co?
Umyłabyś mi jeden garnek, ten duży?
Czemu?
Potrzebuję.
Czemu ja?
Bo poprosiłem ciebie.
Tego kapelina.
Możesz wziąć.
O Boże drogi.
Ja ogólnie mnie prosiłem cię zapytać, bo myślałem, że jakbyśmy do tego
Umyję z tego względu, że będę jadła te pierogi.
No, spoko.
teledysku, to możemy sobie, tak?
No nie pytaj się, tylko bierz.
Bo ja ogólnie, wiesz, nie mam zwyczaju pożyczania i wiesz.
Nie ma problemu, Adrian.
Tylko tak pomyślałem, by mi Kaśka brodę dorysowała.
Nie patrzcie się, bo to sprzątam ostatni raz, jakieś garki będę myła. I myję tylko dlatego, że jem te pierogi, ej, żeby nie było.
Ale myślałem, że to jest H&M, wiesz?
To jest.
To jest H&M?
Mhm.
To jest jakaś inna firma.
Ej, umyję to już chyba.
Ale z H&M.
Tak?
Mhm. Tam kupowałem.
To wiesz, ja miałem na wejście założyć taki szary, tylko że mój materiał był taki jak coś zamsz, nie wiem, taki jak te kanapy z czarnym paseczkiem.